Witam w drugiej części zestawienia filmów z listy Video Nasties, czyli filmów, które były tak brutalne albo obrazoburcze, że zostały w Wielkiej Brytanii zakazane na długie lata. Dystrybucja kinowa tych filmów była zakazana, a władze rekwirowały kopie V H S. Co więcej, osoby odpowiedzialne za rozpowszechnianie tych filmów mogły mieć problemy z prawem. Dziś przyjrzymy się kolejnym pięciu tytułom z listy Video Nasties. Zaczynamy!
Going to the city to have a good time.
Oh, uh, this is my roommate, Sam.
The Last House on the Left. Ostatni dom po lewej opowiada o Mary Collingwood, nastolatce, która w przeddzień siedemnastych urodzin wybiera się z koleżanką do miasta na koncert rockowy. Dziewczęta, chcąc kupić marihuanę, zagadują stojącego na ulicy chłopaka. Ten prowadzi ich do mieszkania, w którym przebywają groźni zwyrodnialcy. Dziewczyny zostają poddane torturom i gwałtom.
So did their daughter, Marie. They all lived there.
Ostatni dom po lewej to horror nakręcony przez Wes'a Cravena, czyli późniejszego twórcę Koszmaru z ulicy Wiązów, oraz Seana S. Cunninghama, czyli późniejszego reżysera Piątku trzynastego. Film jest remake'iem szwedzkiego Źródła i skupia się na torturach i gwałtach, jakim zostają poddane dwie nastolatki przez bandę zwyrodnialców. Dziewczyny zostają wywiezione do lasu. Tam zostają poddane terrorowi psychicznemu, są maltretowane, okaleczane, brutalnie gwałcone, a w końcu mordowane. Sceny tortur ukazane są z niemal dokumentalną jakością. Bandyci są całkowicie odczłowieczonymi zwierzętami, którym zadawanie bólu sprawia przyjemność. Znajdziemy tu wiele brutalnych i szokujących scen, jak przywódcę bandy wycinającego swe imię na klatce piersiowej dziewczyny, obleśny gwałt na jednej z nich ze zbliżeniem na twarz wykrzywioną w bólu i obrzydzeniu, czy odcinanie kończyn ofiar. Ostatni dom po lewej stworzył nowy nurt w kinie grozy – filmy gwałtu i zemsty. W tych filmach kobiety są brutalnie gwałcone przez degeneratów, a po dojściu do siebie brutalnie mszczą się na swych oprawcach. Film w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku został zakazany w Wielkiej Brytanii, a po długich bataliach w wersji niepociętej światło dzienne dopiero ujrzał w dwa tysiące ósmym roku.
Thailand, a country where two-thirds of the jungle is still unexplored.
Here, death reigns.
The Man from Deep River. John, brytyjski fotograf, wybiera się do lasu deszczowego Tajlandii. Tam zostaje pojmany przez dzikie plemię i wcielony do wioski w roli niewolnika. John popada w konflikt z miejscowym wojownikiem. Jednocześnie zyskuje względy Marai, córki wodza plemiennego. Zanim świat został zszokowany Cannibal Holocaust w reżyserii Ruggero Deodato, Umberto Lenzi przecierał szlaki w czymś, co później rozwinęło się we włoskie kino kanibalistyczne. Film opowiada o białym człowieku wcielonym do prymitywnego plemienia. John początkowo traktowany jest jak niewolnik, zmuszany do pracy i poniżany przez członków plemienia. Jest świadkiem brutalnych rytuałów oraz poddawany torturom. Ostatecznie jednak zakochuje się w córce wodza z wzajemnością i po przejściu próby zostaje wcielony do społeczności jako współplemieniec. Film, jak na standardy filmów video nasties, jest wyjątkowo grzeczny, przynajmniej do czasu. Na ekranie zobaczymy niewiele krwi, a i skala brutalności nie odbiega od standardów kina tego czasu. Reżyser nawet w krwawych scenach szczędzi nam anatomicznych szczegółów. Inaczej sprawa wygląda z golizną. Jak to u dzikich plemion bywa, przynajmniej według Lenziego, panie lubią paradować topless oraz biegać nago. Jednak jedna scena przelała czarę cenzorskiej goryczy. Dżunglę zamieszkuje bowiem plemię kanibali, które napada na samotnie wędrującą kobietę. Kanibale grupowo gwałcą dziewczynę, a następnie jesteśmy świadkami, jak jej rozczłonkowane ciało jest przez nich pożerane. Jeden kanibal zajada się jej odciętą ręką, podczas gdy inny odcina kawałki mięsa z piersi kobiety. Ze względu właśnie na te sceny oraz niestety prawdziwe okrucieństwo wobec zwierząt, jak zabicie kozy, małpy czy małego krokodyla, film został zakazany już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, a na listę video nasties trafił w osiemdziesiątym trzecim. Co prawda został wydany już w dwa tysiące trzecim roku, ale w wersji, z której wycięto ponad cztery minuty najbardziej krwawych scen.
Well, there was something. A man died. His picture's in the paper. Come on, let's not stand here.
The Cannibal Man.
Marcos ze swoją dziewczyną Paulą, wracając nocą do domu, wdaje się w bójkę z taksówkarzem, w wyniku czego mężczyzna ginie. Paula nalega, żeby zgłosić sprawę na policję, więc Marcos postanawia ją zabić. Następnie mężczyzna wpada w morderczą spiralę zbrodni.
About time you had a real woman, not a child. I could teach you some things.
Rosa, we've got other customers to serve.
The Cannibal Man to hiszpański kryminał, w którym pracownik przetwórni mięsa przypadkowo zabija taksówkarza, a następnie już z zimną krwią eliminuje kolejne osoby odwiedzające jego domostwo. Marcos bowiem ukrywa zwłoki zamordowanych w swojej sypialni pod łóżkiem. Pewnego razu przychodzi do niego w odwiedziny brat, a gdy zdaje sobie sprawę, co Marcos zrobił, również zostaje zabity. Jego zwłoki lądują obok trupa Pauli pod łóżkiem. W poszukiwaniu brata Marcosa odwiedza go jego żona, która natknąwszy się na trupy, również zostaje wyeliminowana. I tak stos zwłok w sypialni Marcusa się powiększa. Marcos ostatecznie zwłoki ćwiartuje tasakiem i przemyca je do zakładu przetwórstwa mięsa, w którym pracuje, aby dodać je do wołowiny. The Cannibal Man to prosty film, w którym fabuła jest powtarzalna. Marcusa odwiedzają kolejne osoby, które zostają przez niego zabite, a Marcus pozbawia je życia przy pomocy różnorodnego arsenału. Podczas gdy Paula zostaje po prostu uduszona, kolejne ofiary mają rozłupywane głowy, podrzynane gardła, a najbrutalniejsza scena to ta, w której Marcos wbija tasak w twarz nieszczęśnika. Ale The Cannibal Man nie jest tylko tanim szokerem. Film przemyca także ważny komentarz społeczno-polityczny o życiu w Hiszpanii pod rządami Franco. Na pokazach tego filmu pierwszy raz w historii kina, co w przypadku krwawych horrorów stało się potem normą, wręczano na widowni worki na wymioty. Co ciekawe, The Cannibal Man trafił na listę Video Nasties nie ze względu na krwawe sceny, ale ze względu na swój kanibalistyczny tytuł. A co ciekawe, hiszpańska produkcja w ogóle nie traktuje o kanibalach. Film ukazał się na brytyjskim rynku V H S już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, okrojony jedynie o trzy sekundy. Flesh for Frankenstein. Baron Frankenstein wraz ze swym pomocnikiem Ottem porywa ciała, aby z ich części stworzyć dwójkę zombie, kobietę i mężczyznę, aby ci spłodzili dla niego idealne dzieci. Pewnego dnia Frankenstein dostrzega wieśniaka o idealnym nosie. Postanawia jego głowę dać swojemu tworowi.
Sama fabuła tego filmu, którego producentem był sam Andy Warhol, nie może być brana na poważnie. To bardziej kampowy zgryw pełen niedorzeczności, przerysowanego aktorstwa i improwizowanych dialogów niż produkcja, która wiernie adaptuje dzieło Mary Shelley. Baron Frankenstein, odgrywany przez niemieckiego aktora Udo Kiera, to protonazistowski choleryk, który większość swych kwestii wykrzykuje z okropnym niemieckim akcentem. Planuje on spłodzić rasę panów z dzieci stworzonych przez siebie zombie. Mieszka on na zamku wraz ze swoją niezaspokojoną żoną, którą została jego siostra. Gdy pozbawia życia pewnego wieśniaka o idealnym nosie, aby jego głowę przytroczyć do swego konstruktu, kochankiem Lady Frankenstein zostaje przyjaciel zabitego mężczyzny. I tak rozpoczyna się spektakl pełen absurdalnych pomysłów, wielu scen łóżkowych, ale także mocnego, przerysowanego gore, które stworzył mistrz efektów specjalnych Carlo Rambaldi. Reżyser filmu Paul Morrissey ewidentnie chciał zagrać cenzurze na nosie. W filmie roi się od krwawych scen, w których prym wiodą wylewające się wnętrzności. Już pierwsza krwawa scena, w której głowa wieśniaka zostaje obcięta wielkimi nożycami, jest obficie zroszona czerwoną farbą. Ale to tylko przedsmak, gdyż dalej reżyser raczy nas na przykład flakami wypadającymi wprost na kamerę z rozciętego kobiecego torsu. Film był kręcony w technologii trzy D i musiało to robić wtedy wrażenie. Jednak najbardziej jest szokująca scena, gdy baron Frankenstein na stole operacyjnym gwałci zwłoki kobiety, jednocześnie dłoń zagłębiając w jej trzewiach. A po wszystkim mówi mentorskim tonem do swego pomocnika. Aby poznać śmierć Otto, trzeba pieprzyć życie w woreczek żółciowy. Film na całym świecie miał problemy z cenzurą, a w Wielkiej Brytanii w wersji niepociętej został wydany dopiero w dwa tysiące szóstym roku.
Everything. I cannot put it back. All the effort and time I put in it to create.
Zapraszam Was do pierwszej części tego zestawienia, w której zobaczycie morderczego kapłana egipskiej bogini, dom nawiedzany przez szalonego zabójcę, nazistowski burdel szalonego małpoluda czy pierwszy slasher w historii kina. Jeżeli to zestawienie Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zostawcie subskrypcję i piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o wymienionych filmach. Do zobaczenia!